Hejka, jesteśmy ogólnie nowe. Będziemy nagrywać Brawl Stars, ale też nie tylko. Na 1000 łapek w górę pokażemy, znaczy na 1000 subskrypcji pokazujemy twarz i od razu robimy Q&A. I tutaj wam powiedziałam, że możecie dołączyć do naszego klanu, który nazywa się Drużyna, właśnie go teraz widzicie. Wymagane jest 600 pucharków. To był dosyć krótki filmik, ale no... Chcieliśmy tam wam przekazać informację, ale nie wiedziałam, że dźwięk się nie nagra. Więc w sumie to tyle. I mam nadzieję, że nasz kanał wam się spodoba i będę nagrywała razem z moją przyjaciółką Nataszą, a jestem Marta. Dziękuję. I papa, możecie oglądać bitwę sobie.